Borys Mańkowski, bez pasa niestety, bo wcześniej był z pasem, ale to w ładnej czapce, to nie twoja czapka chyba jest.
To jest aktualnego, nieoficjalnego, uwaga, uwaga, mistrza K S W na siedemdziesiąt kilogramów. Widzicie?
A to jest pewnie ten plan, o którym nie chciał nam powiedzieć, taki ma jakiś tajny gdzieś w ukryciu podobno. To jest właśnie ten plan, że jest nie, jeszcze na razie jest nieoficjalnym.
Znaczy nieoficjalnym, bo, no bo, no bo nieoficjalnym, jak wiemy, ale ja wiem, że to jest mistrz już. <laughs>
Dobra, on jest mistrzem już, ty też masz mistrzowską walkę właśnie teraz na tej gali w Londynie. Po raz pierwszy w, na Wyspach Brytyjskich K S W, no i występ od razu o mistrzowski pas po też takiej pierwszej historycznej gali. Przechodzi się do historii w ten sposób polskiego M M A.
No tak, w sumie tak. Byłem pierwszy raz, jak wprowadzili klatkę, byłem pierwszy raz, jak wprowadzili, znaczy będę, jak wprowadzą łokcie, będę pierwszy raz jak za granicami, czyli o, jestem najmłodszym mistrzem, także pasuje. <laughs>
Czyli wszystko, wszystko na raz, wszystko pasuje. Słuchaj, powiedz, oczywiście można tam było obserwować twoje przygotowania. Wiadomo zresztą, że te przygotowania w jednym miejscu są skoncentrowane, to jakby żadnych niespodzianek nie było. Jak ty oceniasz ten czas, który spędziłeś teraz przed tą galą? No i jak się czujesz w ogóle przed tym najbliższym pojedynkiem?
No, bardzo mocny okres przetrenowałem, naprawdę, tak naprawdę trenuję, no, miesiąc, miesiąc po ostatniej gali miałem po prostu miesiąc takiego dochodzenia do siebie, przeanalizowania różnych rzeczy, po czym wróciłem i z, po prostu z mega przemyśleniem wszystkiego wróciłem na matę i kontynuuję po prostu mega przygotowania, które trwają, tak jak mówię, już, no, już bardzo długo. Yy, dietę trzymam już również bardzo, bardzo, bardzo długo. Wszystko, po prostu to nie jest przygotowania, które trwają trzy miesiące, tylko nie wiem, od, od, od kwietnia, marca tak naprawdę kontynuuję cały czas taką prawidłową drogę ku temu, żeby po prostu mieć mega formę.
Droga wojownika, tak można by powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Co prawda teraz grudź, listopad na pewno nie będzie już drogą wojownika, tylko będzie drogą śmierdziela i żrącego chipsy przed telewizorem, ale, <laughs> ale to tylko miesiąc, po czym znowu wracam na drogę wojownika.
To tylko taka drobna, drobne zejście na ścieżkę, taką trochę inną, potem powrót z powrotem. No i bardzo dobrze. Słuchaj, Jesse Taylor będzie twoim przeciwnikiem, zanim już będziesz mógł się oddać tym rozkoszom chipsowym. E, Jesse Taylor, który jest znany z gal K S W, ale zresztą nie tylko. Pokazywał już to, na co go stać. Jak ty oceniasz tego swojego rywala?
Mm, mocny, ba-, bardzo mocny zawodnik, ale jednopłaszczyznowy. Po prostu ma bardzo jedną, bardzo mocną tą swoją płaszczyznę, czyli chwyty, yy, które wykorzystuje, no i udaje mu się to wykorzystywać, ale jeżeli miałbym go ocenić jako takiego zawodnika ogólnego, to, to nie robi na mnie wrażenia, dlatego że po prostu no, trenując tak długo te sporty walki, to można by było jednak się otworzyć trochę szerzej i porobić różne inne warianty, niż robić cały czas wciąż w kółko to samo jedno.
A on cały czas robi to samo, jedno. <laughs>
Cały czas robi to samo jedno. Od czasu tej walki w Polsce, którą ty toczył, pamiętamy ją. E, właśnie, e, według ciebie zrobił jakikolwiek postęp? Od tego mówi, że nie. Od tamtej pory, od tego pojedynku, który tu oglądaliśmy.
Czyli inaczej, no może zrobił postęp, ale znowu w tym samym, co robi cały czas. <laughs> Czyli, czyli po prostu gdzieś tam jednak poprawia cały czas tą swoją jedną dobrą rzecz, którą ma, ale nic poza tym myślę, że, że, że nie zaistniało więcej.
Czyli jednym słowem, tutaj jesteś dobrze przygotowany, czujesz się jak najbardziej okej przed tą, przed tą walką. A jak w klubie w ogóle sytuacja? Bo tam ostatnio troszeczkę się mówiło o Ankosie Zapasy i ludzie związani z klubem też takie rzeczy opowiadali, różne gdzieś tam można było usłyszeć. No właśnie, jak tam sytuacja w Ankosie?
Znaczy sytuacja u nas jest w klubie, no jest, no jest dobra, no nic się tam nie dzieje wielce. Yy, mamy, pozmieniliśmy salę, mamy gdzie trenować.
Właśnie nowe miejsce, bardzo efektowne.
Tak, tak, efektowne, efektywne w każdym, w każdym punkcie. No myślę, że to dało nam takiego kolejnego kopa do, do treningu, do tego wszystkiego. A reszta, no reszta jak reszta, no.
Czyli nieprawdą jest, że klub znalazł się na cenzurowanym. Nowy, nowa sala, że klub nacenzurowany jest. Nowa sala, pozwolono wam tam trenować, czyli wszystko w porządku.
Znaczy tak, no wszystko w porządku, tam wiadomo, że z niektórymi y, ludźmi tutaj nasz trener pojechał sobie, <laughs> ale i tam może z tym nie, z nimi nie jest w porządku, i z tym wszystkim, ale, no, ale ogólnie to co, no, wyrzucił z siebie po prostu całą złość, całą agresję, a w klubie, w klubie, no, w klubie jest pozytywnie, bo na zawsze jest pozytywnie.
Marcin Held, nie ma Janka Błachowicza, co prawda nie wiadomo, czy on jeszcze go nie ma, on tam mówił, że będzie wracał, no tak jednak mimo wszystko trzeba powiedzieć, rośnie w siłę, jakby nie patrzeć Janko Zapasy Poznań.
No tak, mimo wszystko rośnie w siłę i myślę, że cały czas będzie rósł w siłę. Ostatnio wygraliśmy trzy walki w sumie w jeden weekend, także też od razu tutaj gratulacje dla chłopaków. No, także myślę, że cały czas będzie wszystko szło do przodu. Myślę, że cały czas tacy zawodnicy będą do nas przyjeżdżać i no i co, no i będziemy najlepsi.
Dobra, to tobie życzę w takim razie, żeby jeszcze ta walka była rzeczywiście najlepszą walką tej gali. A jak ty myślisz, jak chciałbyś, żeby ta walka przebiegała?
Jakbym chciał, żeby przebiegała? No chciałbym, żeby tak przebiegła, żebym patrzał tak. <laughs> Tak bym chciał, ale zobaczymy, jak będzie.
Zobaczymy, jak będzie. Dziękuję bardzo i powodzenia w takim razie w Londynie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.